Tylko, żeby mu się nie gapić na śmieci. Kurde faja, gdzie są nasze śmieci? Nie taka była umowa.
O co chodzi? Gdzie są moje śmieci? Przecież były tu 2 godziny temu.
No właśnie pytam się, gdzie one są. Nie takie były interesy.
Na co się gapisz?
Nie gapię się.
No na co się gapisz?
Nie patrzę się.
Zaraz dzwonię po gliny.
No chyba ja zadzwonię.
Przestań się gapić.
Nie gapię się.
Gapi ci się na śmieci, bo są kurde ogromniaste. Widzisz? Teraz wszyscy się spojrzymy.
Zazdrościsz? Bo nie dość, że dbam o środowisko, to jeszcze biorę za przerób kupę kasy.
Wiesz co, Bubble, spadamy.
W dzisiejszych czasach w naszym środowisku jest tak dużo śmieci, że można z nich zrobić nawet meble. Wspierajmy przerób, recyklingując śmieci. Dbajmy o naszą planetę.